Powiem wam, że dawno, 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 dawno temu grałem. Jakieś, nie wiem, możliwe, że siedem lat temu grałem na keyboardzie ostatni raz. To w ogóle keyboard mojej mamy jeszcze, za młodu, jak moja mama była mała. E, I no, za młodu to brzmi, jakby miała nie wiadomo ile lat, ale ma po prostu, no i z młodą mamą. Nie wiem, to jest keyboard w ogóle z dziewięćdziesiątego któregoś roku i ma jakieś tam programy, wiecie, mogę sobie wybrać, że na przykład chcę grać jak na pianinie, mogę grać jak na piszczałkach, to znaczy na organach w kościele. A organy tutaj brzmią bardzo źle, program z organami. I to jest niesamowite, że takie rzeczy potrafili ludzie w ogóle stworzyć i tak dalej, zaprogramować, zacznijmy od tego. Jakby to jest wszystko zaprogramowane, żeby jak ja wpisuję jakiś numerek, to... O Jezus Maria, co to jest? Nie wiem, mogę na przykład... Coś niebywałego. Zawsze lubię muzykę klasyczną. Ja zawsze w sumie mówiłem swojej... Każdemu w sumie. Moja mama, jak byłem mały i jak jeszcze byłem w brzuszku, jak mi... jak już się urodziłem, dwadzieścia lat temu, to puszczała mi zawsze, zawsze mi puszczała Mozarta. I przez to jakby ta muzyka, jak w naszym domu zawsze była taka muzyka, zawsze gdzieś tam się obijało to w naszym życiu, między sportem a muzyką. I totalnie odziedziczyłem, uważam, swój słuch muzyczny po mamie, bo na przykład uczę się języków poprzez słuch. Naj... No, zawsze. Zawsze od zawsze. Uczyłem się tak ze słuchu, wyłapując słówka, chociaż z niektórymi językami mam nadal problem, ale powiem wam, że to była też jakby moja kiedyś pasja, żeby wziąć sobie nuty i zagrać coś. siedem lat temu, miałem trzynaście lat jakoś, byłem w pierwszej gimnazjum, to jeszcze wcześniej nawet. Ja grałem na keyboardzie normalnie Z takim nauczycielem. To wtedy miałem bodajże dziewięć dziesięć lat, to dziesięć lat, dekadę temu. Jakby pomyślcie o tym. Dekadę temu grałem sobie na keyboardzie, ale uznałem, że to nie jest dla mnie, bo szybko mnie to znudziło. Lubię sobie czasami wrócić. Lubię sobie czasami po prostu wyjąć, pograć, zagrać, żeby mieć cokolwiek robić. Bardzo lubię muzykę, jakby żyję sa-, sam, sam przez się muzyką. Bardzo lubię słuchać muzyki na Spotify czy na YouTubie. Lubię się zamknąć w pokoju i posłuchać, tak wpłynąć w ten, e, świat muzyki. Jakby fajny cytat powiedział Stefan Żeromski w jednej ze swoich książek, nie wiem której, ale on napisał, że dusza, kiedy słucha muzyki, to ucie- ucieka. Ucieka z człowieka, znika, przenosi się w inny świat. I tak jeden z piękniejszych cytatów, jaki jest, przeczytałem w swoim życiu, bo naprawdę, jeśli słuchacie jakiejś muzyki, która was inspiruje, muzyki, która powoduje, że wasza wewnętrzna osoba, wy, czujecie się dobrze, czujecie, że odpływacie, to jest po prostu najlepsze uczucie. Nie wiem, czy też tak macie, ale czasami jak jest bardzo dobra muzyka, to ja mam ciarki. I zawsze mam ciarki przy dobrej muzyce i to już wiem wtedy, że tak, to będę tą piosenkę katować przez dwadzieścia cztery na siedem przez najbliższe kilkanaście miesięcy, jak nie można by lat powiedzieć. Tak wracając jeszcze do piosenek i muzyki, mam niektóre takie, powiedzmy, utwory, piosenki, żeby się nie powtarzać, które naprawdę tłukę. Czasami mam objawienie i znajdzie się taki, nie wiem, taka piosenka, którą słucham przez trzy miesiące, pół roku i już mam dość. I są takie, które mi się nudzę po trzech tygodniach. Są też takie piosenki, które mogę słuchać non-stop. Po prostu non-stop słuchanie muzyki tej samej i przeżywanie tych samych emocji. Tak samo na przykład jak zacząłem jeździć samochodem, jak już udało mi się zdać prawo jazdy za pierwszym razem oczywiście, jakby nie było, było ciężko, ale się udało. Dwa lata temu. To też w ogóle jaka historia, że dwa lata temu zdałem prawo jazdy, rozumiecie to? Jaki ja już jestem stary. Dwa lata temu zdałem prawo jazdy. Przeżywałem, powiem wam, że prawo jazdy to jest najgorsza rzecz, tak tylko nawija, nawijając ten temat, prawo jazdy to jest najgorsza rzecz, jaka może istnieć. Po prostu ten egzamin jest najbardziej stresującą rzeczą. Jak ja sobie powiedziałem, że zdałem prawo jazdy, to matura, jakikolwiek egzamin to jest już pikuś. Takiego, słuchajcie, stresu to nigdy nie miałem chyba w życiu. Totalnie mi się nie przydarzyło, żebym miał taki stres kiedykolwiek, jak na egzaminie na prawo jazdy, ale się uspokoiłem podczas jazdy, powiedzmy. Jedną miałem taką mega stresującą sytuację, bo myślałem, że już nie zdałem.
Ale jechałem dalej i zdałem. I jeżdżenie samochodem to jest coś innego, bo włączacie sobie muzykę i możecie do niej vibować, że tak powiem, tak nowoczesnym językiem. Słuchacie tego, co lubicie, czy stare piosenki, czy nowe piosenki, czy yy, nie wiadomo w jakim jesteście też wieku, czy macie czterdzieści, czy pięćdziesiąt lat, czy trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć, nieważne. Zawsze ile jest osób, tyle jest gustów muzycznych i to jest fajne, że na przykład idziecie do samochodu, a kto, kogoś prosicie, żeby puścił waszą swoją ulubioną piosenkę i każda osoba ma inną ulubioną piosenkę. Ile jest ludzi na ziemi, tyle jest ulubionych piosenek. Wyobraźcie sobie, że nawet powiedzmy ludy takie mniej rozwinięte i niedotknięte cywilizacją, może tak, niedotknięte cywilizacją nowoczesną, też tworzą własną muzykę. Jakby to jest esencja ludzkiego życia, to jest połączone z człowiekiem, że słuchamy czegoś, słuchamy sobie czegoś, powiedzmy w radiu, słucha, słuchamy sobie, nie wiem, dźwięków ptaków, cokolwiek. Jakby ta muzyka jest z nami od zawsze. Jakby popatrzcie sobie, nie wiem, na wierzenia starych ludów, na wierzenia Bliskiego Wschodu, na wierzenia ludów afrykańskich, na wierzenia ludów Ameryki Południowej, czy nawet w Europie, nie? To jakby muzyka, bębny, jakieś szeleszczące rzeczy przenikają się przez siebie, z religią tak samo. I jakby to nie, to jest nieodłączna część ludzkiego życia, całego kręgu, uważam, życia, że ta, ta muzyka jest z nami. Ze względu na to, że mamy powiedzmy ten zmysł słuchu, to ta muzyka od nas nie odejdzie. Ta muzyka jest z nami, jest w nas i samo przez się twórcy muzyczni przekazują powiedzmy emocje. To jest fajne w muzyce, nie? Że przekazujecie emocje, to co chcecie, to co czujecie, przekazujecie na papier. Przenosicie, przepraszam, przenosicie na papier i tworzycie do tego muzykę, nie? I przez to powstają, nie wiem, utwory. Jakby fajne jest porównanie, jak się muzyka zmieniała z latami, nie? Macie na przykład porównanie, jak mu- wyglądała muzyka klasyczna od średniowiecza, powiedzmy, przez y, renesans, barok, oświecenie, e, dziewiętnasty wiek i dwudziesty, a uważam, że dwudziesty wiek to totalny jest miszmasz, ze względu na to, że mieliśmy połączenie, powiedzmy, sieci telekomunikacyjnej, informacje się wymieniały momentalnie, na przykład to, co się działo w Ameryce, mogli Europejczycy i nawzajem dowiedzieć się od tak, dzięki telegramowi, telewizji i tak dalej.
I przez to ta muzyka szybciej ewoluowała. Zobaczcie, jaka była muzyka w latach dwudziestych, trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Jakby ta muzyka cały czas się zmienia. To, co ludzie czują i to, w jakich czasach żyją, powoduje, że taka jest muzyka. I to jest niesamowite. Uwielbiam muzykę i grać na, powiedzmy, fortepianach. Najlepiej mi się grał na pianinie, jak dotąd. I powiem wam, że to nie jest porównywalne, bo tutaj jest elektroniczne wszystko, nie? A na przykład macie, powiedzmy, pianino, gdzie są struny i ten dźwięk jest trwały, piękny i ładny. I mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Wiem, że jest krótki, ale chciałem się podzielić po prostu swoimi przemyśleniami na temat muzyki, bo zacząłem grać. Temat miał być inny, ale jakoś tak wyszło, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.